W R dwieście pięćdziesiąt! O. Dziury! Ale fajnie, kurde, połowa grudnia, a u nas warunki do jazdy co najmniej idealne. Nawet mokro nie jest za bardzo. Pole, pole. Zaorane, także tu nie zasiane. Dopiero kukurydza skoszona, to nie robimy szkody. Melduję. Sucho, fajnie. Gdzie ten szwagier prowadzi, oho. O.
Kurwa, gdzieś się chciałem mówić, że cofniemy za brzegiem lasu.
No to wracamy.
Co?
No to zawracamy.
To kurwa ta jest, kolejna na
Szwagier, ostrożnie.
Ale glebę zrobiłem.
Tak?
Na błocie, no tam wiesz. Kolejna zmarznięta, wiesz i...
No. <laughs> Ale jest ty podmarznięte pod spodem, nie?
No, podmarznięta jest, jest.
A na wierzchu jest taka, taka, taka mazia.
Tak się wiesz, te przednie koło patrzy mało powietrzu, ale wiesz. To dobrze czy źle, bo nie wiem.
No, no, z tyłu masz mało?
Czy z tyłu mam tego.
A musa masz.
No.
Szwagier jeździ na musie. Szwagier nie byle jaki rider, on na musie jeździ. On się nie pierdoli w tancu.
Ta.
On nie będzie kurwa łatał opon.
Ta. Co wyjazd?
Co wyjazd? Łatanie opon było. Tam jest jakiś wąwóz, widzisz?
Bo to idzie ta rzeka.
Tak? Ciekawy jestem, zobaczę jak tam wygląda. Ale kurwa zbuchtowali. Także jedziemy sobie tak pozwiedzać na spokojnie. O, już jakiego haszczuna wiozę. Pierdo, pierdoła rowek. Mały rowek jakiś. Jest, kurde, ta miza nasza. Uh, fajna, niegłęboka. Można brodzić, przejedziesz w każdym miejscu tą rzeczkę. Super. Ale, ale fana, ale fana. Tam jakie wąwozy. Trzeba przejechać na drugą stronę. Tam są jakieś fajne wąwozy. Kuczorety. Ty, szwagier, przejeżdżamy na drugą stronę. Zobacz, jakie tam są te. A tutaj rzeka płyciutka wszędzie. Przejedziemy.
O na przykład tutaj. O kurwa, pionowo, wypierdolę się. No tam dawno gleby nie było. A! Pięknie to. Uwaga! Szwagier atakuje! <laughs> Krótki, pionowy podjaździk jest. Musi przyłożyć. No. I gitara, nie? O! Zobaczcie, jaka niespodzianka. <laughs> O! O czym mówiłem? Te kołki pierdzielone pod spodem to są takie zabójcze. Nawet nie wiedziałeś, co się stało, nie? Tak za bardzo.
Nie no, wbiłem się do tego korzenia swojej kurwa.
Ja wiem, ale nawet nie wiedziałeś, że on tu jest, nie? Trzeba tego badać. Może my fajne miejsce odkryli do jazdy. Zobaczcie, jak na dwójce. Ona ma tutaj naprawdę ciężko, bo tu jest taka torfowa ziemia, koło wpada głęboko, a ona o, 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 i jedzie sobie. A? To jest, kurde, moc tryskowych maszyn. O, tu jest tędy, tędy, może tu jakoś trawersikiem. Pyk. Pięknie. Jak ja kocham ten motor, Jezu. Siedzi. Ta lekkość. Jedziemy zobaczyć, tam szwagier będzie rzeźbił. Bo on coś pewnie wyrzeźbi, wiecie? Bo on ma talent w rzeźbieniu dobry. Także zaraz on tu coś wymyśli. O, już stoi. Chyba się zakopał. Zjadę do niego. Może mu pomogę. Ale no fajne miejsce tu jest do, do poćwiczenia. Dom się wrócił. Ła, ciasno. Fajne trawersy. Cały czas jest trakcja, nie? No i jestem na górze. Kurwa mać, jaki dzwon. Nowe plastiki. Nogi mi zabrakło.
Ochrzczony. Ała, kurwa moja ręka. Zaś się wpierdzieliłem. Tu jest bagno. Trzeba się zawracać. Na niektórych jest tak ślisko w tych trawersach, a na niektórych jest fajnie przyczepnie. Po takiej długiej przerwie jest taka niepewność. Człowiek jedzie i taki jest niepewny, nie, nie taki jest jak wcześniej. To tak jest taki, taki lęk lekki. Odzwyczaja się szybko człowiek. Jeszcze mam ustawienie takie, że mam podkręconą sprężynę i wysoka jest strasznie teraz. Jeszcze na tor zostało, nie zmieniłem i... No tu dołem! Tam masz, widziałeś. No tak jak jedziesz.
To jest najlepsze, kurwa.
No. Zgaśnie wtedy, kiedy nie trzeba. Oho. I zobaczcie, teraz weź, teraz jak nie, nie ma rozrusznika motocykl. Musisz kombinować, tam ci źle stanąć. Tu nie możesz z pozycji złapać do kopnięcia. A rozrusznik zakręcisz i chodzi, nie? Bez rozrusznika moim zdaniem w las to no nie ma sensu nawet się wybierać, to tylko szkoda sił i nerwów. Szwagier zaczyna dopiero tak. Znaczy zaczyna, motor ma już rok czasu, tylko że jeszcze tak nie trenował ostro, on tam rzadko jeździ bardzo, także wybaczyć mu proszę błędy. Jeździ tak asekuracyjnie bardziej. Ale jakby dużo jeździł, to by talent chłopak ma, o.
Eee,
Dałby radę.
za późno wstałem.
No. Uciekła dupa i wiesz, nie?
Proszę?
Dupka uciekła i...
No.
O, szarpnął go kurwa jak niedźwiedź kota, jeszcze na stalowej ramie W R K. A on co z nią robi? Co chce?
Co?
Mówię, że ram, na stalowej ramie W R K, a ty robisz z nią co chcesz.
Kurwa, ciężka jebana.
O, o. A czuć pod górę ciężar. <laughs> Pod górę się ci najgorzej podnosi. Czuć ciężar pod górę. No, ale teraz już trzeba byłoby kopać. No jak staniesz, kopniesz? Kurwa, trzeba by kombinować. A tak sobie zakręci i chodzi. Maszyna. Te W R-ki są nie do zdarcia. Bardzo dobre sprzęty. Bardzo dobre. I rozruszniki mają pancerne. No zobaczymy, co wymyśli tym razem szwagerko. O. No, próba numer dwa. Nie widzę go teraz. O! Kurde, wyrzut. To był wyrzut. Wyrzut do przodu. Teraz zapal ją i na, na gazie wjeżdżaj.
No kurwa, nie podjadę tam.
Podjedziesz, podje pomoże ci silnikiem delikatnie. Kurwa, nie zapali. No i dawaj, delikatnie sprzęgło, gaz, gaz! Ale już na, na silniku go trzymaj, żeby ci nie zjeżdżał, nie? Aga, szwagier walczy. Podejście numer trzy. Poszła! Gorzej, że tu jeszcze świerk leży.
Myślałem, że jeszcze pójdzie dalej.
<laughs> Dobrze by było, bo byś miał świerka z głowy. Ale to wiesz, to było takie dla widzów.
Ja się bałem, że ona jeszcze zjedzie mi na dół.
<laughs>
<laughs>
Leży szwagier znowu. A jak? Na tych kołkach takie dzwony wali. Jedziemy tędy pierwszy raz, także tak sobie jeździmy, jak tu mówią, na taką popierdawkę, popojeżdżawkę taką. O, zobaczyć co, jak. Kurwa, błotnikiem złamałem ten, to K T M mają kurwa moc. Drzewo. Błotniki nie strzelają, tylko drzewa się łamią, kurwa. To nie w becie plastik. Ach, ale mnie rzuciło. Zaginął w akcji.
Wjeżdżaj tu.
Ja tu nie wjeżdżam. Co wpierdzieliłeś się bagno tu jest?
Przednim kołem, kurwa, raz do rady połowy.
O kurde.
Do pianki raz.
Tam jest twardo, ale tutaj to widzę, że faktycznie zaciągnęło mułem.
Jo kurwa i chuj, się szalki.
<laughs> W tu wyjedziesz.
Tak, no.
No już zaraz pójdzie, Arek. Uuu. Przejedziemy? Rowersiorem pojedziemy. Fajny zjazd to jest. A, przyjebało. Oho, teraz tu się nazawalało tego chujostwa. Ach! To jest właśnie maszyna stworzona dla tego typu jazdy. Następny, zobaczcie, kurwa. Amazonia, wyjebane wszystko.
Idziesz! Czekaj!